Mamy tutaj oczywiście skrzyneczkę z głównymi podstawowymi elementami elektronicznymi. Może na początku przedstawię jakieś podstawowe, takie najprostsze układy. Pierwszym z takich obwodów może być świecenie diody LED. Musimy, aby tego dokonać, przeprowadzić prąd przez opornik, aby zmniejszyć jego natężenie, by uniknąć spalenia diody. No i zamykając obwód, możemy zauważyć i włączenie zasilania, możemy zauważyć proste świecenie diody LED, tak? Jest to jeden z najprostszych układów, aby zobrazować prąd elektryczny. Wiadomo, jeżeli jest efekt taki świecenia, to jest to oczywiście wiadome, że prąd płynie. Możemy przeprowadzić dany prąd przez potencjometr, którym będziemy regulować na przykład dźwięk brzęczka. No i włączając zasilanie oczywiście też obserwujemy płynięcie prądu elektrycznego. Możemy modulować poszczególnie częstotliwość danego buzera przez potencjometr, zmieniając jego opór. Puszczając na przykład prąd elektryczny zmienny na taki oto element, możemy oczywiście obserwować pod wpływem prądu zmiennego, że dźwięk nie jest trwały jak w przypadku prądu stałego, tylko oczywiście się zmienia. Może jeszcze ze skrzynki zademonstruję działanie diody RGB. A więc dioda RGB jest to taka dioda, która świeci w różnych trzech podstawowych barwach: zielonym, niebieskim i czerwonym. Natomiast przez łączenie takich kolorów możemy otrzymać praktycznie dowolną barwę poprzez sterowanie natężeniem na takiej diodzie. Możemy obserwować dowolne kolory, połączenia ich i tak dalej. Następnie możemy przejść tutaj, jak widzieliśmy, mniejsze cewki do takiego prostego modelu silnika elektrycznego. Mianowicie podłączając napięcie do pętelki i jak gdyby wprawiając ją dodatkowo w ruch, możemy zaobserwować jej obracanie, dopóki bateria się nie wyczerpie. W polu magnetycznym magnesu i dzięki oczywiście prądowi, który przewodzi ta pętla, wytwarzane jest dodatkowe pole magnetyczne, które współdziała z polem magnetycznym magnesu i pętla jest wprawiana w ruch.
No i dodatkowym takim pokazem może być kuleczka w cewce. Cewka oczywiście wytwarza pole magnetyczne. Pole magnetyczne jest wytwarzane zmienne, ponieważ jest podłączone do generatora prądu zmiennego. Generator prądu zmiennego oczywiście zmienia kierunek prądu, dzięki temu wytwarzane jest zmienne pole magnetyczne. Zmienne pole magnetyczne powoduje to, że kuleczka jest podrzucana lub przyciągana do danej cewki.